Hej wszystkim, tu Prestigo, a to już, jak dobrze liczę, 15 odcinek serii Gothic 3. No tu jest coś malutkie, spadki FPS, nie mam pojęcia dlaczego, ale w dzisiejszym odcinku udamy się do Goty. Oh yeah. I pewnie zawalczymy z tym demonem słynnym. Gota, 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 klan ognia, klasztor, klan wilka, to jest Nordmar, tam jest ciężko. O! Ojej, oj, dzik mnie zaatakował. O, dziku. A jeszcze jeden wyskoczył z krzaków. To było złe to wyskoczenie z krzaków, wiesz? To było złe z twojej <laughs> strony. Jak mnie zaskoczył. Dlatego wolę latać z łukiem w ręce, przynajmniej wiem, gdzie co się czai. <clears throat> Popatrzmy, popatrzajmy. Nikogo tu nie widzę. Tak myślałem, powiem wam szczerze, nie będę ukrywał. Jak już dotrzemy do Faring, tam wykonamy zadania, to cały ten obszar, łącznie z tym, co się dzieje pod orkami pod Wengardem, wytłukę. Poza nagraniem, bo nie chcę was zanudzać tym. Bo tam walki z orkami, no, będą długie i nudne. O ork, o kurde, to jest ten wilk orków. On jest OP, przynajmniej taki był w dwójce, ale zobaczymy tutaj. No. Łabizna to nie jest. No. Aż to jest taki cień, no. OP to też jakiś nie jest. Ile tam ich jeszcze się czai? Jeden? Chyba jeden. Miejmy nadzieję, że jeden. Do ściany z tobą i nie masz szans. O, orki. Znaczy orkowie. No, udało się. Rozwaliliśmy dwa warki. Orkowie przyjaźni? Przyjaźni na szczęście. Co oni tutaj robią? Jakaś latarnia morska? Kurde. Jaka tam morska? Przecież to nad morze nie ma.
Przyciskać to zabraknie nam niewolników.
To miasto chyba by było.
Tak jest.
A, tam jest miasto. Wy się tutaj zabarykadowaliście.
Moja decyzja.
Dobra, wbijajmy do szefa.
Przydałoby się dać.
Kuferków nie okradam, bo się na mnie wszyscy rzucą. <clears throat> O, tam coś siedzi.
Potros. Kim ty jesteś? Co tu robisz? Zagadajmy.
Ej ty! Czemu biegasz na wolności, Mora? Gadaj, albo wygarbuję ci skórę.
To spróbuj.
Mam cię wspierać.
Kto przysłał takiego słabiaka jako wsparcie w to przeklęte miejsce?
Chodź ci tam zaraz słabiaka.
Nie próbuj mnie oszukać, bo wsadzę cię do celi razem z tym drugim.
Mhm, uważaj.
Zaraz ci pokażę, który z nas dwóch jest słabiakiem.
No, no, czyżby?
Tak, tak. Tak, tak, tak.
Poczekaj, już niedługo legniesz w gnoju, Mora.
Legnę w gnoju, tak. Zobaczymy zaraz.
Nikt mnie nie pokona, Mora.
No, jeszcze coś? Chodźmy z tym pogadać. Bo nie wiem, co to jest. Gorn, co ty robisz?
No, jesteś wreszcie. Wyciągnij mnie stąd do cholery.
Dobra.
Tak właśnie myślałem.
Gorn, w co ty się znowu wplątałeś?
Chciałem znaleźć w mieście Gota kamień teleportacyjny do stolicy, Vengardu. Niestety pełno tam szkieletów i zombie. Na ich czele stoi paskudny demon.
Zombie! To zagraj zatrąbi.
A kiedy uciekaliśmy przed potworami, dopadli mnie orkowie.
A.
Reszta buntowników zginęła.
To wy byliście tą grupą. Dobra, to...
Jeszcze cię dorwę, Mora!
Dobra, zwyciężasz. Czego chcesz?
Tego gościa. O, towary.
Pokaż mi swoje towary.
Miecz półtoraręczny, czyli taki jak mam. Tylko że ja mam lepszy, bo wykuty własnoręczny. Ale ci coś wcisnę.
Co tu robisz?
Dowodzę posterunkiem Gota.
A, czyli to jest posterunek.
Posterunkiem? Czego tu strzeżesz?
Goty i zamku nędznych mor wojowników nazywających samych siebie paladynami.
<laughs>
Niegdyś tacy dumni, a teraz skazani na wieczny żywot i tułanie się wśród pozostałości swych budowli w Gocie.
Zamieniliście ich w tych.
Ha!
Ja ci dam.
Co się stało z Gotą?
Naprawdę nie masz pojęcia, co tu się dzieje, co? W czasie wojny Gota była fortecą paladynów. Rzuciliśmy na nich wszystko, co mieliśmy, ale nie potrafiliśmy ich pokonać.
A, widzisz? Więc ludzie są cwańsi.
Zakopali się w swym zamku jak żuki w gnoju. Z ich arogancją mogliśmy skończyć dopiero po wezwaniu na pomoc samego Beliara. Demon zniszczenia przeciągnął ich ulicami i skazał wszystkich na śmierć za życia.
Uuu.
Jaką zbrodnię popełnił więzień?
To buntownik. Gdy nadejdzie właściwa pora, czeka go egzekucja na oczach wielu mor.
Mogę kupić go?
Zobaczymy, co się stanie.
Uwolnij więźnia.
Ha, ha, ha! Czemu miałbym to zrobić?
Bo cię znowuż pobiję.
Tak to już jest.
Ile muszę ci zapłacić za jego uwolnienie?
Musiałeś postradać zmysły, Mora. Sądzisz, że da się mnie tak łatwo przekupić?
Tak.
Musiałbym otrzymać mnóstwo złota, abym zapomniał o swych zasadach.
Ile konkretnie?
Ha! Nie stać cię. 2000 sztuk złota.
2000?
Skoro miastem włada demon, to po co go strzeżesz?
To za trudna zagadka dla twojego ptasiego muszczku, co? Jesteśmy tu, aby kontrolować demona. Nakazał nam to Xardas, nosiciel mocy Beliara. Co by się stało, gdyby potwór oswobodził się i zaatakował inne ziemie?
No właśnie nie wiem.
Ale jest jeszcze inny.
Co wiesz o Xardasie?
Nawet tutaj odczuwam jego moc, mimo że jest tak daleko.
Może nam coś powiesz, gdzie on się znajduje.
Gdzie dokładnie przebywa?
Wybudował wieżę na pokrytych lodem stokach wschodnich gór.
Mam pomysł. Zapiszmy grę, zapłaćmy mu, pobijmy go i zabierzmy złoto. To będzie chyba najlepszy pomysł. Mogłem to najpierw mu zapłacić, gdybym wiedział, a dopiero potem go pobić. Bym odzyskać złoto wtedy.
Wolałbym honorową walkę.
Proszę.
Dałabyś mi tyle złota za plugawek.
Tak.
Ten kłopot.
Okej, tak. Teraz oddaj mi to złoto.
Nie ma tu nic ciekawego, nie ma tu nic więcej.
Nie, nie ma. Szkoda. Dobra. Zwiedzmy. Oj, Gorn, Gorn, ty jesteś drogi. 2000 za ciebie zapłaciłem.
Po co ci kamień teleportacyjny?
Buntownicy z Okary chcą się dostać do zamku króla. Mówią, że w mieście Gota znajduje się kamień teleportacyjny do stolicy.
No, dobrze wiedzieć.
Pracujesz dla buntowników?
Nasz przyjaciel Lee nadal chce wyrównać rachunki z królem.
Hehehe. No w sumie prawda, bo
Kazał mi znaleźć
Jeszcze cię dorwę,
Lee był
sposób, żeby się do niego dostać. Okara wydawała się najlepszym punktem wyjścia.
tym, jak to się nazywa, generałem króla, jego no trącił pod barierę w pierwszej części.
Od kiedy to boisz się ożywieńców?
Było chyba w drugiej, pierwszej czy w drugiej części o tym mowa.
Gota to piekło. Ty też zadrżysz, kiedy stawisz czoło temu demonowi, uwierz mi.
Ha, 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 dobry żart.
Gdzie jest teraz Lee?
Gdzieś wśród lodowych bezdroży Nordmaru poluje na orków i takie tam.
Czemu zaatakowałeś miasto, skoro wiesz, że grasuje w nim tak straszny demon?
Buntownicy dali mi ten boski artefakt. Jakiś kretyn wmówił mi, że zapewnia on nietykalność.
O!
Nic z tego. Demon i tak był dla mnie zbyt silny.
Ach, to ja go pokonam.
Gdzie jest teraz ten boski artefakt?
Ach, zgubiłem go w czasie walki z demonem z Goty.
Uuu.
Ten potwór musiał zabrać artefakt ze sobą.
O nie, to teraz on będzie nietykalny. Kurczę.
Jesteś wolny.
<laughs> Dziękuję, przyjacielu. Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć.
Zabijmy tego demona z Goty.
Nie mam, ale co mi tam? Nikt nie...
To idziemy do Goty.
Gota czeka.
No dobrze.
Ach. Polowanie na demony, kurde, jakie zadanie. Czuję się pro. Dobra, idziemy, Gorn. Rusz dupsko.
Nie teraz.
No nie teraz, to idź. Oddawaj moje 2000. Oj, oj, oj.
Schowaj broń! Właśnie! Zjeżdżaj!
Nie przepraszam za takie chwięcie. O, zombiaczki. A ten to se pobiegnie oczywiście, ja mam z zombiaczkami walczyć, tak?
Tych bestii jest więcej.
To na ostatnim odcinku rozwaliłem tyle zombiaczków, że teraz kilka takich sztuk to... O. O! No.
Pokaz a masz. Tobie już podziękuję,
Ciekawe, czy ja będę mógł potem, jak już zabijemy tego demona, czy będę mógł się po prostu przebiec po miasteczku i powytłukiwać wszystko. Dobra, chodźmy.
Tych bestii jest więcej.
Tych bestii jest więcej.
Pokazałeś mu.
Dobra, zostaw te... Idzie ktoś jeszcze w domu? Dobra. Sobie będę musiał to wyczyścić, bo jak widzicie to, no... Trochę do plądrowania jest. Ja to wyczyszczę poza nagraniem, jak zwykle. Zresztą, bo naprawdę nie chcę was tym zanudzać. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie, prawda?
O jedną parszywą bestię mniej.
No. Dobra. Idziemy na demona, chłopie. Demon sam się nie pokona, panie. Oj, oj, oj. Ale fajny mieczyk ma. Ej, szkielet.
Kolejna bestia.
Muszę najpierw może to powytłukiwać trochę. O.
Aha, dobra, ty się zajmij tamtym, ja się zajmę demonem. Ej, ten demon jakiś taki OP nie jest. Tyle bym walczył z nim 1 na 1. No, a nie, 4 na 6. <laughs> Jak to je, 4 na 6. Jesteśmy we dwóch, ale ja liczę 4. O. O kurde, 500 za demona i 5000 za zadanie, miło. Dobra, jeszcze te zombiaszki powytłukujmy, bo znaczy byłych paladynów. Widzę, że ten biedny Gorn ma problemy. Ojej, oj. Ojej, oj, on mnie zombie pociupał. Ale jak widzicie, HP już robi swoje. Tak łatwo nie padam. I pięknie. Pałka, pałka. Uuu, święty pierścień życia, miło. Pierścień Adanosa. Kurde. 2 levele wbiłem teraz. Dobrze widziałem? Ja cię kręcę, jak miło. Gorn, jeś ty polas, chodź tu. Babiarzu. Zostaw te szkielety, chłopie. Co ci one szkodzą? Co? To tylko doświadczenie chodzące.
A masz, tobie już podziękujemy, paskudo.
Aha, jeszcze chcesz się bić? Kurde. No to jest pozbieram śmieci, jak chcesz to. No, jeszcze coś. Będzie plądrowania.
Tych bestii jest więcej!
Aż takie procięcie jakieś pro nie jest. Jeszcze. Gdzie on pobiegł, co? No, no, kurczę, Gorn. O.
Tylko spójrz na ten bałagan. Kiedyś to była dumna forteca paladynów.
Dobrze powiedziane, była. <clears throat> Oj, oj, oj. Dobra. Kolejne doświadczenie.
Demon z Goty nikogo już nie przestraszy.
To on był taki twardy.
Ha, nie mów, znów to zrobiłeś!
Cały ja.
Mam tylko nadzieję, że nigdy nie spotkasz równego sobie przeciwnika, przyjacielu.
<laughs> Ja też mam taką nadzieję.
Co zamierzasz dalej?
Gota wymaga odbudowy. Wielu ludzi szuka jakiegoś miejsca, w którym mogliby się zatrzymać. Nie pozwól się zabić, przyjacielu. To byłaby wielka strata.
Wiem.
Ten cały bałagan jest znacznie zabawniejszy z twoim udziałem.
<laughs> Dzięki, Gorn.
Jeśli będziesz potrzebował towarzysza, wiesz, gdzie mnie znaleźć.
Dobra. A więc tak.
Kolejna bestia!
Jeszcze coś?
Dobra, niech se tłucze ich. Ja zobaczę ten miecz, czy ten pierścień Adanosa. Kurde, 50 do siły życiowej. Oczywiście, że tego proszę założyć. Teraz chodźmy jakiegoś łóżeczka poszukać i wyruszamy jeszcze dzisiaj na fali, bo widzę, że 15 minut jeszcze zostało. O, wyro...
Nie w ten sposób.
Aha. To gdzie coś jest?
Nie.
W sumie, z drugiej strony byśmy mogli jeszcze...
Kolejna bestia.
Dajcie mi spać! Ej, go! O. Zabiłeś mi zombiaka. Moje 200 doświadczenia.
Pokazałeś mu!
No, ty złodzieju wredny. Ale nie, jeszcze muszę, kurde, tutaj znaleźć kamień teleportacyjny. No. Śpi. O. Czuję się taki rześki. Surowa stal, ogłuszacz. Nie wiem, co to jest ten ogłuszacz. Sądzę, że on powinien być gdzieś ukryty, więc raczej nie tak... Kurczę, wiem. Raczej nie tak wiem. Mam przypuszczenia, że... O, ognisko. Że ten pierścień nie będzie tak w mieście ukryty, jak założę, nie wiem, w jakiejś jaskini pod miastem. Ponieważ, no, orkowie nie umarli, jakby chcieli kiedyś tutaj szukać, to jasne by było, że o, takiej jaskinia bym ukrył kamień, po prostu, że wiecie. O kurde. Ale was dużo. <clears throat> Mama was więcej nie miała? Czy... Mama, chyba nekromanta was więcej nie miał? O! To lepiej brzmi. Kolejny szkielecior? No chodź, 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 chodź. Gdzie się bugujesz, cio? Ci dam z patykiem na mnie. Teraz idę jak czołg. Zarzućmy pochodnie. Lekko ciemno tu jest. Wszystko wytłukliśmy? Nie, jeszcze nie. Czy tu dwa zombiacki? Zespół zombie, zagraj za trąbi. Ajajaj, ale mnie ciepnął tą pałką. A, odpaliłem zombiaka. Ładnie. Ciekawe, czy szkieleta też się da.
Dobra, no. Atakuj tego zombiego, no. Bez i, nie rób jaj. Machasz jak cepem tym, a nic. Skrzynia. Metalowy kufer, o.
Złamany.
Jak kurczę złamany, co? O, ochrona przed... Nic ciekawego, jak zwykle. O. Świątyni w Vengardzie, no. Czyli mogę iść do Faring. A resztę tutaj przeszukam poza nagraniem. Tak jak zawsze robię. Czyszczę poza nagraniem wszystko, bo na nagraniu, no... Raczej by się tego fajnie nie oglądało wam. Powiem. Sam oglądam takie różne let's playe i wiem, że oglądanie, jak po prostu ktoś się kręci po danym miejscu, zbiera wszystkie śmieci i te inne badziewia, to się słabo robi <laughs> czasami mi.
Musimy uderzyć tam.
Przydałoby się dać.
Uważaj, bo ja tobie dam zaraz nauczkę. Ale... Tak jeszcze przed tym nagraniem byłem u tego głównego w Monterze. Tam porozmawiałem z nimi, się burzył, że ktoś miasta odbija, takie ten. Czyli wiem, żeby miast nie odbijać zbytnio. Demon z Goty to jest przeszłość.
Demon z Goty to już przeszłość.
Spadaj, Mora! Idź opowiadać swe kłamstwa gdzie indziej.
Ale to prawda. Skoro mi nie wierzysz, to już twój problem.
Nie będę tego tolerował.
Doskonale wiesz, skąd biorą się nasze...
Ale piękne, piękne przejście.
Honor zdobywa się w bitwie.
Zobaczmy, czy to mogę upolować.
No to na co czekasz?
O kurde, wargi 2. No może tą armię wargów zostawię w spokoju, bo to będzie niefajnie z nimi walczyć. Przynajmniej na nagraniu. Zębacze. O, na zębacze ja mogę zapolować, ale nie na wargi. No wargi, powiem wam, są naprawdę upierdliwymi. Zębacz jedno. O, jeden. Mięso. Ile do levela tak w ogóle? Widzę, tak chodzimy, zbieramy to doświadczenie. Uuu, niedługo już. Będzie już kolejny. Ciekawe, tak wybijając dosłownie wszystko, wykonując większość zadań, to co można ten?
Ojoj. Się trzy na mnie zwróciły. Zębacz, zębacz, zębacz. Jeszcze tu chyba jeden pójdzie. Znaczy, nie. A wy kto? Wojownik? Zwiadowca, zwiadowca. Kim wy jesteście, kurde?
Zajmij się czymś, Mora.
Co wy tu robicie? Ja się pytam coś. Ach. O. Kolejna ruda.
Nie ma tu nic ciekawego.
Mógłbym ich zabić, ale nie wiem, kim oni są tak naprawdę.
Zdepczę te bestie.
Ta bestia.
Te bestie nigdy się nie nauczą.
Rozpruwacz należy do mnie. Więc możecie się z nim bić, ale on należy do mnie.
Jednego mniej.
O, kuferek. Kuferek mówię. Bez i. O. Po gałęziach łazi, po kufrach łazi. Zamiast otworzyć po prostu. Od groma czarów znowuż. Wiesz, Bezi, że nie lubię czarować zbytnio. Czaruję tylko w ostateczności. O, kolejny rozpruwacz. Muszę na rozpruwacza uważać, bo one, no, trują. No, a nie mówiłem? Tam idzie się chyba do Vengardu, a tutaj do Fary. Sądzę, że troszeczkę przedłuży ten odcinek, ale postaram się ze wszystkimi porozmawiać tutaj, żeby, wiecie, zadania pozdobywać. O, to jest dobry pomysł. Albo nie. Dotarliśmy już do Faring, ten... Mam lepszy pomysł. Zakończę w tym miejscu ten odcinek. W następnym po prostu tutaj ze wszystkimi porozmawiam, pozbieram zadania. I może z kimś jeszcze jakieś zadanie na pewno wykonam. A więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i hejka wam, cześć.